Witam. Dziś pokażę Wam, jak zrobić takie jajka z splotem makramowym. Potrzebne materiały to sznurek, druciki, koronka, koraliki, klej, taśma, przyda się miara. Wszystkie niezbędne produkty i narzędzia znajdziesz w naszym opisie filmiku poniżej. Jak zrobić jajo? Musimy przygotować drucik. Drucik florystyczny o długości trzydzieści pięć centymetrów. Ten drucik będzie w środku naszej plecionki. Oprócz tego potrzebujemy sznurek bawełniany pięć milimetrów grubości, dwa kawałki po dwa i pół metra. Jak zacząć zaplatać? Sznurek składamy na pół. W tym miejscu przypinam go do poduszki. Przyda się tutaj jakaś poduszka, do czego byśmy mogli po prostu przyczepić nasz sznurek, żeby nam nie uciekał. Drugi sznurek również składam na pół, ale dodatkowo tutaj na końcu naszego złożenia robię supełek z taką mniej więcej tej wielkości pętelką. Ta pętelka przyda mi się później do połączenia całej robótki. Teraz przykładam ją tutaj na zgięciu tej połowy pierwszego sznurka i rozkładam sznurki na cztery strony świata. Co dalej? Jeden ze sznurków przekładam w ten sposób, aby powstała z tej strony taka pętelka. Drugi, przeciwny, w ten sposób. Teraz końcówka sznurka z góry ląduje w tej pętelce. Przeciągamy tutaj ten sznurek. Mhm. Ach, te koraliki. Dolna końcówka sznurka z, dolnej, z, dol, z dołu trafia w pętelkę z tej strony. W taki sposób, układając sznurki, tworzymy właśnie splot. Teraz wszystkie sznurki na spokojnie dociskamy do końca. <clears throat> Mamy pierwszy węzeł. Mhm. Musi on być porządnie dociągnięty. Tutaj mamy tą końcówkę. Ja sobie ją teraz tak trochę o, w ten sposób ułożę, żeby tutaj wygodnie mi się zaplatało. Kolejny węzeł. Znowu rozkładamy sznurki na cztery strony świata i tworzymy z nich pętelki. Z tej strony na tą Z drugiej strony na tą góra wchodzi do tej pętelki. No, muszę sobie tutaj końcówkę sznurka znaleźć. O, już jest. Teraz te sznurki są długie, ale z czasem one się będą skracać i to y, przeplatanie będzie szło sprawniej. I dolna końcówka do góry. Dociągamy wszystkie sznurki i tworzy nam się taka kosteczka. W tym momencie bierzemy nasz drucik i musimy go tutaj wdusić w środek tego splotu, bo właśnie w ten sposób będzie on oplatany. I to jest ten moment, kiedy musimy go tam włożyć. I kolejno raz za razem robimy w ten sposób supełki. Tak można je nazwać. Zaraz zobaczycie. Mhm. I teraz dociągamy. Drucik nam się będzie troszeczkę ruszał, ale to nic nie szkodzi. Ważne, że on tam siedzi już w środku i się trzyma. I my go raz za razem możemy w ten sposób oplatać. Jak widać, supełków mi tu przybywa. Ja sobie jeszcze jedną szpilką przymocuję na dole ten splot, żeby mi się nie ruszał. I dalej przekładam w ten sam sposób sznurki. Tak, raz za razem, aż cały mój drut będzie opleciony w ten sposób. I tutaj dociągamy, widzicie? Tak to wygląda. Jeszcze kawałek. Ja już cały drucik oplotłam. Została mi tutaj tylko taka końcówka tego druta i będę ją teraz ucinać. To jest, żeby nic tutaj nie wystawało. I teraz po to tutaj zrobiłam tą pętelkę, żeby łatwiej było właśnie te dwa końce ze sobą połączyć. Wkładam jeden ze sznurków tutaj w tą pętlę i dociągam, tak żeby to wyglądało estetycznie. Z drugiej strony jeszcze jedna końcówka sznurka. Dociągam dość mocno, żeby to się wszystko razem trzymało i zawiązuję. Teraz mogę uformować jajko. W środku jest drucik, który ładnie na to pozwala. Co zrobić z tymi końcówkami? Jeśli zostaną dłuższe, może to być już zawieszka tego jajka. Jeśli są takie krótkie jak tutaj moje, wystarczy zawiązać kilka supełków, a końcówkę tego sznurka po prostu przykleimy w tym miejscu za pomocą kleju. Tutaj używam klej magik, który po wyschnięciu jest bezbarwny, więc nie będzie go tutaj w ogóle widać. Ucinam tak sznureczek sobie <clears throat> i delikatnie niewielką ilością kleju smaruję i przytrzymuję, aż ten klej chwyci ten sznurek. Tak robię z wszystkimi końcówkami tego sznurka. Jajko zakończone. Jak zrobić zawieszkę? Wykorzystam tutaj sznurek cieńszy w kolorze szarym, trzy milimetry. Ucięłam taki dość spory kawałek, plus minus sześćdziesiąt centymetrów. Moja zawieszka będzie miała około dwudziestu centymetrów. Robię supełek mniej więcej na tej tutaj długości i przywiązuję go tutaj u góry na łączeniu. Specjalnie zostawiłam te sznurki tutaj wewnątrz jajka, takie długie, bo na nie chcę nałożyć korale drewniane. Jak to zrobić? Łatwo i szybko. Obklejam sobie po prostu końcówkę sznurka przezroczystą taśmą klejącą. Ona się wtedy zrobi taka sztywniejsza i z łatwością uda mi się przełożyć tutaj ją, ten sznurek, przez koraliki. Koraliki lądują już na tym sznureczku. Chcę zrobić jeszcze tutaj dekoracyjną kokardę z wstążki. Formuję sobie właśnie taką kokardkę, którą przywiążę teraz naturalnym sznurkiem, jaki jest dratwa, <clears throat> i przyczepię u góry jajka. Taką wstążeczkę wystarczy przewiązać sznurkiem. Jeszcze ją troszeczkę uformować. I tutaj ten sznurek przekładam pod jedną z pętelek już tutaj utworzonego jajka i po prostu najzwyczajniej przewiązuję. <clears throat> Teraz obetnę końcówki wstążki. Jeżeli złożycie je na pół i przetniecie pod kątem, uzyskacie właśnie takie cięcie. Jeśli to jajeczko ma wisieć na drzwiach, wystarczy kokarda z jednej strony. Jeśli chcecie, żeby wisiało w oknie, fajnie będzie, jeśli z drugiej strony, czyli z tyłu jajka, przyczepicie drugą taką kokardę. Teraz na sznurki z dratwy nałożyłam też kilka korali. Wystarczy, że na końcu sznurków zrobię supełek, a korale z nich nie spadną. I w ten sposób właśnie wykańczam wiszące wewnątrz jajeczka sznurki. Co myślicie o takim rozwiązaniu? Przejdę teraz jeszcze do drugiego jajka, wcześniej zrobionego tutaj, takiego golasa, żeby pokazać Wam, jak zrobić czy ozdobić go za pomocą takiej koronki bawełnianej. Bardzo ładny wzór, cienka koroneczka bawełniana. Wystarczy kilka kropel kleju i tak naprawdę robi nam się taka naturalna pisanka.
Wpadłam na to właściwie przez przypadek, ale bardzo mi się podoba takie rozwiązanie. W oknie będzie wyglądać bardzo ładnie. Tutaj jedna koronka i u góry jeszcze drugą też przykleję. Mam nadzieję, że podoba Wam się moja propozycja na makramowe jajka. Wersja szara z koralami oraz wersja naturalna z koronką.